Robert trzyma za rękę swoją piękną narzeczoną Ginę. Ona natomiast ubrana jest w piękną, olśniewającą białą suknię. Ale rzeczywistość jest teraz zupełnie inna w porównaniu z dniem ich ślubu, uwiecznionym na fotografii. Robera już nie ma z Giną. Pozostała już tylko nadzieja, która mówi Ginie: do zobaczenia, najdroższy. Gina, wpatrując się w to zdjęcie, wspomina dni zaręczyn, aż po wczesne małżeństwo. Mówi: marzyliśmy wtedy o swoim własnym domu, a także to, że jak najlepiej wychowamy naszego synka Abrahama. To był zwykły dzień, 15 maja 2013 roku. Wtedy to Robert, wychodząc do pracy, pocałował na pożegnanie Ginę. Pracował on jako sprzedawca części zamiennych. I tego dnia musiał wybrać się do miasta oddalonego o kilka godzin od ich rodzinnego domu. Musiał on przewieźć pewną dużą kwotę. W pewnym momencie jego autobus został zatrzymany przez grupę ekstremistów islamskich. Terroryści dokładnie znali jego imię oraz imię mężczyzny, który był drugim chrześcijaninem, Eliego. Kazali im natychmiast wysiąść z autobusu. Następnie obaj mężczyźni zostali porwani. Gina musiała wyprowadzić się razem ze swoim rocznym synkiem Abrahamem do swoich teściów. Na Bliskim Wschodzie samotne kobiety żyjące na własną rękę są bardzo źle traktowane, nękane. Utęskniona Gina czekała niecierpliwie na choćby najmniejszą informację o swoim mężu. Kilka miesięcy później porywacze zadzwonili do krewnych Eliego, żądając okupu. Zażądali oni okupu w wysokości 600 tysięcy funtów syryjskich, co na tamten czas było równoznaczne z 19 tysiącami złotych. Była to kwota, na którą przeciętny syryjski robotnik musiał pracować kilka lat. Krewni Eliego jednak zdołali uzyskać taką sumę pieniędzy i Eli został uwolniony.
Gina natychmiast próbowała zobaczyć się z Elim, by uzyskać odpowiedzi na swoje pytania. Czy jej mąż żyje? Czy jest cały? Jak się ma? Tyle pytań kłębiło się w jej głowie. Teściowie jednak zabronili Ginie spotkać się z mężczyzną. W zamian wysłali ciotkę jej męża. Kiedy już spotkała się z mężczyzną, Eli powiedział jej: widzi pani, co mi zrobili? Pokazując rany na swoim ciele. Oni bili mnie łańcuchami i nie wiem czym jeszcze. Po czym cieszył się, że jest wolny. Był bardzo szczęśliwy z tego faktu. Następnie kontynuował: ale Robert, ja myślę, że on by tego nie przeżył. Kobieta zdziwiona, co mówi Eli, zapytała, dlaczego tak myśli. Eli kontynuował: chodzi o to, że za każdym ciosem kazali Roberowi przejść na islam, a on wtedy odpowiadał: ja mam swojego Boga i to wszystko. Eli nie powiedział, czy jego też zmuszali do przejścia na islam i co gorsza, czy rzeczywiście przeszedł na islam. Bo dla chrześcijanina był to wstyd. Wstyd przed ludźmi, wstyd przed Bogiem. Bo jak jest napisane w Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 10, werset 32 do 33. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Jakiś czas później pewni mężczyźni zadzwonili do Giny, żądając 5 milionów funtów syryjskich, to znaczy na tamten czas 160 tysięcy złotych. Gina jednak była gotowa dać każdą sumę pieniędzy, aby tylko ocalić swojego męża, aby Rob mógł wrócić wreszcie do domu. Mężczyźni ci jednak nie pokazali Ginie żadnego zdjęcia. Gina też nie usłyszała jego głosu. Było już pewne, że nie są to prawdziwi porywacze. Mimo że minęło już 8 lat od tego wydarzenia, Abraham wciąż klęka obok Giny i razem modlą się słowami: Panie Boże, niech będzie Twoja wola. Panie Boże, niech Robert wróci cały i zdrowy do domu. To, co wyróżnia każdego chrześcijanina, to nadzieja, bo nadzieja zawieść nie może. Rozpromienia ona duszę, nadaje sens istnieniu, pogłębia wiarę. Pomimo burz prowadzi ona wytrwale strudzonego marynarza do portu, aby tam mógł odpocząć.
Czy masz może czasem tak, że czujesz się bezsilny wobec pewnych wydarzeń, które mają miejsce w twoim życiu? Bo widzisz, chrześcijanie na całym świecie, ci najbardziej prześladowani, często naprawdę czują się bezsilni. Nie są w stanie sami sobie pomóc. Ale to, co ma ogromną moc, aby przenosić góry, to wiara, że modlitwa naprawdę ma moc. Módlmy się za prześladowany Kościół. Zachęcam Cię do tej modlitwy.
Dystrybucja Biblii i literatury. W niektórych krajach nadal brakuje Biblii, książek i innych pism chrześcijańskich, które pomagają chrześcijanom wzrastać w wierze. Módlmy się, aby te często tajne dostawy bezpiecznie docierały do odbiorców i były dla nich błogosławieństwem i powodem do radości.